Dziś opowiem nie o jednej osobie, opowiem o całej populacji, która na tle warunków historycznych żyła w dziewiętnastym wieku w Zelowie. Będę opowiadać o potomkach braci czeskich, o ludziach, których dotknął kryzys migracji, najpierw spowodowany prześladowaniami religijnymi, potem również były to migracje na tle społeczno-gospodarczym. Osoby, które między innymi osadzały się w Czerminie, Małym Taborze, Husińcu, miały problem z rynkiem zbytu na wyroby tkackie, a trzeba zaznaczyć, że byli to świetni rzemieślnicy. Śląsk był przeludniony, szukano więc nowych ojczyzn, nowych miejsc do osiedlenia. I takim miejscem zaczął być Zelów. W tysiąc osiemset drugim roku zakupiono zdewastowany, zadłużony majątek z niezbyt dobrą ziemią, z kilkoma chatami. Natomiast przeprowadziły się tam całe rodziny, kilkadziesiąt rodzin, które zaczęły tam nowe życie. Zakup Zelowa między innymi był też podyktowany tym, że znajdował się on w zaborze pruskim. Było łatwo dotrzeć w jednym zaborze i migrować. Natomiast potem znalazł się on w Księstwie Warszawskim, a potem jeszcze w Królestwie Polskim. Początki osadnictwa były więc trudne. Zmieniała się administracja, zmieniały się zarządzenia. Chociażby w czasie wojen napoleońskich Zelowianie byli zmuszeni do utrzymania dróg i mostów. Początki więc ich gospodarzenia na tym terenie były naprawdę trudne. Natomiast Zelowianie dbali bardzo o sformalizowanie zboru. Pierwsze nabożeństwa odbywały się w budynku szkolnym, a od tysiąc osiemset siedemnastego roku był już w Zelowie stały duszpasterz. W tysiąc osiemset dwudziestym piątym roku otwarto kościół, kościół ewangelicko-reformowany, a także szkoły z językiem czeskim. Dbano o kulturę i bardzo dużo pracowano, przede wszystkim w rolnictwie, ale także większość gospodarzy posiadało własny warsztat tkacki i pracowały w nim całe rodziny. Było to bardzo duże, duży przypływ dla budżetu domowego. Warto również wspomnieć, że od połowy dziewiętnastego wieku Zelów był także osadą, do której sprowadzali się Polacy, Żydzi i Niemcy. Był więc osadą wielokulturową.
W jaki sposób można zbadać, jak czynniki historyczne wpływają na daną populację? Jedną z nich jest wskaźnik proporcji płci. Im jest wyższy, rodzi się więcej chłopców. Im jest niższy, rodzi się więcej dziewcząt. Jeżeli warunki są lepsze, rodzi się więcej chłopców. I oczywiście, jeżeli warunki zewnętrzne są gorsze dla rozwoju płodu, to rodzi się wtedy więcej dziewcząt, jako bardziej odpornych biologicznie. Zwróćmy uwagę na ten wykres. Mniej więcej w dziewiętnastym wieku wskaźnik ten powinien przybierać sto trzy sto siedem średnio, czyli na sto dziewcząt rodziło się około stu siedmiu chłopców. Co to są za lata tysiąc osiemset dwadzieścia sześć trzydzieści i pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt pięć? To są wydarzenia bardzo istotne dla Zelowa, to są bardzo ciężkie epidemie cholery. Zmarło wiele osób, warunki dla przyszłych matek były bardzo ciężkie. Kolejnym takim okresem był okres powstania listopadowego. Warto również zwrócić uwagę na okres powstania styczniowego. Tutaj również nieco spadł wskaźnik proporcji płci. Mimo że w Zelowie nie dochodziło do bezpośrednich walk, nie przechodził bezpośrednio front, to należy podejrzewać, że mogło dochodzić do okresowego braku pożywienia. Na pewno była to sytuacja niezmiernie stresująca. Mogły przechodzić wojska, zagarniać również żywność. Mogło dochodzić do innych przemocowych sytuacji. W związku z tym na wykresie widać, jak wydarzenia historyczne wpływają na biologię człowieka. Tutaj akurat na wskaźnik proporcji płci. Po więcej takich informacji e, możecie Państwo e, spojrzeć e, na dodatkowe strony. Zapraszam. Dziękuję.